Dieta DASH. Twój plan na zdrowe serce i niskie ciśnienie. Według danych Narodowego Funduszu Zdrowia w dwa tysiące osiemnastym roku w Polsce żyło około dziesięć milionów dorosłych osób z nadciśnieniem tętniczym, którzy stanowili trzydzieści jeden procent dorosłej populacji osób. Nadciśnienie tętnicze to jedno z najczęściej dotykających nas chorób, które w bardzo dużym stopniu zależy od prawidłowej diety. Skutki nadciśnienia można na szczęście w pewnym stopniu kontrolować, stosując dietę DASH i dziś dokładnie omówimy, jak wygląda ten sposób żywienia. Czym w zasadzie jest nadciśnienie tętnicze? Nadciśnienie tętnicze rozpoznajemy, gdy w trzech pomiarach wykonanych w pozycji siedzącej po kilkuminutowym odpoczynku, w odstępach co najmniej kilkudniowych, wartości ciśnienia tętniczego wynoszą sto czterdzieści na dziewięćdziesiąt lub więcej. A czym według definicji jest dieta DASH? Skrót DASH oznacza dosłownie Dietary Approaches to Stop Hypertension, mająca na celu zatrzymanie nadciśnienia tętniczego. Jak sama nazwa mówi, dieta dedykowana jest osobom, które zmagają się z przedstawionym schorzeniem, ale wydaje się, że może być również świetnym wyborem dla większości z nas. Nie bez powodu. Dieta DASH znalazła się na drugim miejscu w rankingu najlepszych diet utworzonym przez U S News Health. Co więcej, dieta DASH zajmuje w tym rankingu czołowe pozycje przez wiele lat. Zacznijmy od zasad diety DASH. Promuje ona spożywanie warzyw i owoców, chudego mięsa, nasion, pestek, orzechów, olejów roślinnych i produktów mlecznych do jadłospisu. Zaleca również redukcję sodu w diecie do około tysiąca pięciuset miligramów na dzień. DASH kładzie nacisk na spożywanie minimalnie przetworzonej i świeżej żywności. Dieta ta ma wiele podobieństw do niektórych innych wzorców żywieniowych, które są promowane dla zdrowia układu krążenia. Dieta DASH to kulminacja starożytnego i współczesnego świata. Typowy poradnik dla pacjenta stosującego dietę DASH przedstawia się następująco. Warzywa około pięciu porcji dziennie, owoce około pięciu posiłków dziennie, węglowodany około siedmiu porcji dziennie, niskotłuszczowe produkty mleczne około dwóch porcji dziennie, chude produkty mięsne około dwóch lub mniej porcji dziennie, orzechy i nasiona od dwóch do trzech razy w tygodniu. W diecie DASH wykorzystuje się głównie złożone węglowodany z wysoką zawartością skrobi oraz błonnika. Podstawę stanowią pełnoziarniste produkty zbożowe oraz nasiona roślin strączkowych bogate w cenne składniki mineralne i witaminy. Węglowodany nieprzyswajalne to przede wszystkim warzywa oraz owoce, w dużej mierze te o niskim indeksie glikemicznym. W przypadku tłuszczów dominują nienasycone kwasy tłuszczowe jednonienasycone omega trzy oraz omega sześć, natomiast ograniczeniu podlegają nasycone kwasy tłuszczowe oraz izomery trans nienasyconych kwasów tłuszczowych. Podstawowe źródła tłuszczów w diecie DASH to oliwa z oliwek, awokado, orzechy, nasiona, pestki, tłuste ryby morskie.
DASH zaleca więcej porcji białek roślinnych, takich jak rośliny strączkowe, produkty sojowe, orzechy i nasiona. Białko zwierzęce w diecie powinno składać się głównie z chudego mięsa, niskotłuszczowego nabiału, jaj i ryb. Przetwory i wędliny nie są zalecane, ponieważ wykazano, że mogą zwiększać ryzyko nadciśnienia, głównie ze względu na wysoką zawartość sodu. Dieta DASH mówi również o włączeniu pewnych pokarmów bogatych w potas, wapń i magnez, ponieważ zapobiegają one dysfunkcji śródbłonka i sprzyjają rozluźnieniu śródbłonka i mięśni gładkich. Ponadto najważniejszym składnikiem mineralnym, którego należy pilnować na diecie DASH, jest sód, kluczowa składowa soli kuchennej. Czy sól to największy problem? To właśnie nadmierne spożycie soli jest głównym czynnikiem ryzyka nadciśnienia tętniczego. Sprawa dodatkowo się komplikuje, jeśli weźmiemy pod uwagę najnowsze dane, które wskazują, że przeciętny Polak spożywa jedenaście gramów soli dziennie, czyli ponad dwa razy więcej niż zalecane spożycie dla ogółu populacji. Nie jest do końca jasne, jaki mechanizm na to, na to odpowiada. Prawdopodobnie sód przez swoje działanie prozapalne usztywnia naczynia krwionośne i w konsekwencji powoduje nadciśnienie. Jeśli dołożymy do tego inne czynniki ryzyka, czyli niską aktywność fizyczną, nadmierną masę ciała, spożywanie alkoholu czy niedostateczne spożycie potasu, mamy bardzo duże szanse, że nadciśnienie tętnicze dotknie również nas. Badanie DASH. Jedno z najpopularniejszych badań w temacie diety DASH przeprowadzono pod koniec ubiegłego wieku. Badanie DASH zostało wykonane wśród czterystu pięćdziesięciu dziewięciu dorosłych pacjentów. Było wykonane na potrzeby Narodowego Instytutu Chorób Serca, Płuc i Układu Krwiotwórczego w Stanach Zjednoczonych. Pacjenci nie stosowali leków hipotensyjnych. Wśród nich znajdowali się zarówno pacjenci z rozpoznanym nadciśnieniem tętniczym, jak i z ryzykiem jego rozwoju. Badanie trwało jedenaście tygodni. Grupa pierwsza, kontrolna, spożywała typowo amerykańską dietę, grupa druga dietę podobną, która zawierała więcej warzyw oraz owoców, a grupa trzecia dietę DASH. W wyniku stosowania diety DASH uzyskano istotne obniżenie ciśnienia skurczowego, średnio o sześć jednostek ciśnienia krwi oraz ciśnienia rozkurczowego o około trzy jednostki ciśnienia krwi, a efekty były widoczne już po dwóch tygodniach od rozpoczęcia badania. Największy spadek obserwowano u pacjentów z umiarkowanym nadciśnieniem, u których ciśnienie skurczowe zmniejszyło się o jedenaście jednostek ciśnienia krwi, a rozkurczowe o sześć jednostek. Podsumowanie. Czy dieta DASH jest remedium na nadciśnienie tętnicze? Sama w sobie może łagodzić objawy i obniżać ciśnienie, ale najlepiej połączyć ją z odpowiednim leczeniem i aktywnością fizyczną. Dieta DASH opiera się na podstawach zdrowego, racjonalnego żywienia, więc może okazać się świetnym sposobem odżywiania dla większości populacji.